Od kilkunastu lat prowadzę firmę projektową i projektujemy różne innowacje dla firm, dla banków, więc to jest dla mnie bardzo ciekawe to jakby słuchać całej tej dyskusji o nowych kompetencjach. Ja chciałem się zapytać o kilka rzeczy tak de facto. Dwie rzeczy mnie tak bardzo interesują, bo jakby regularnie zatrudniam ludzi do firmy i mamy tam kilkudziesięciu, kilkadziesiąt osób i jako firmy, które gdzieś tam głównie opierają się na tych procesach szukania innowacji, design thinkingów i tak dalej, i tak dalej, zawsze dla mnie wyzwaniem było szukanie ludzi, którzy są otwarci na innowacje, nie? W sensie u mnie na przykład, nie wiem, połowa projektów się robi na etapie koncepcji w Midjourney czy DALL-E, nie? Na przykład. I chciałbym, żeby nasi pracownicy adoptowali jak najszybciej najnowsze metody pracy. Ale zauważyłem pewną rzecz w pewnym momencie. Jak zatrudniam ludzi, mogę mieć dwóch bardzo dobrych pracowników, dwoje bardzo dobrych pracowników i one, te obydwie osoby specjalizują się dokładnie w tym samym, nie? I dla mnie z punktu widzenia pracodawcy są tak samo cenne, ale z drugiej strony one mają zupełnie inne podejście do innowacji, do wdrażania innowacji. W sensie takim, że jedna z nich jest bardzo otwarta i ciągle szuka, jak zhakować swoje metody pracy, a druga jest bardzo stateczna. Obydwie są mega skuteczne, ale mają zupełnie inne podejście. Trochę tutaj usłyszałem takie tezy, że jakby innowacja jest dla każdego i to takie learningagility, to ciągłe dążenie do zmian, ciągłe szukanie tego jakby jakiejś tam innowacji, adaptacji, to jest takie fajne i super ważne i dla wszystkich. A ja trochę stawiam taką kontrhipotezę, że według mnie to bardzo mocno z-, wynika też z osobowości, z takich predyspozycji trochę konkretnej osoby. Nauczyłem się szanować obydwa typy pracowników, bo ka-, z każdego z nich można naprawdę wyciągnąć bardzo fajne efekty pracy i te osoby są super fajne, ale nie wiem, czy to nie jest trochę stygmatyzacja to, że my mówimy tutaj, zwłaszcza, że jest gremium studenckie, że innowacja jest dla każdego i każdy powinien to wdrażać i szukać, bo inaczej będzie gorszym pracownikiem, bo niektórzy może nie chcą i mogą czuć taką presję trochę niezdrową, nie? W sensie nie być, nie, nie, nie mieć chęci jakby być wkładanym w te buty, nie? I to jest to moje pierwsze pytanie. A drugie pytanie też dotyczy, jak pamiętam, parę lat temu pracowałem z C E O, z Centrum Edukacji Obywatelskiej. Dużo rozmawialiśmy o systemie edukacji w Polsce między innymi i bardzo ewidentne było to, że ono, system edukacji w Polsce już od podstawówki jest totalnie idzie w dyskurs z tym, jakie są badania na temat skutecznych modeli edukacji, prawda? No i on wypluwa tak naprawdę ludzi, których ja później zatrudniam na przykład do mojej firmy, prawda? I w jaki sposób sobie radzić z tym, że my mówimy o fajnych rzeczach, no bo wdrażacie coś fajnego na uczelnię i to jest bardzo fajna rzecz, ale nadal to są takie punktowe rzeczy, a mi się wydaje, że to jest trochę tak, że my mamy trochę złe wektory, w którym zmierza system edukacji, w sensie właśnie problem solving, change agility i tak dalej, i tak dalej. Jak sobie radzić z tym dyskursem między tym, co się uczy w systemie edukacji, a tym, czego później oczekuje się od pracownika w biznesie, nie? No bo to są jakby takie zupełnie różne wektory, co powoduje między innymi to, że pracodawcy tacy jak ja w dużej mierze w ogóle nie patrzą się w C V na edukację, tylko patrzą tylko głównie na doświadczenie, nie, tych osób. I, I to jest to drugie pytanie. A trzecia rzecz to jest też taki mój e, drobny komentarz. To jest to, że e, Toyota bardzo dobrze pokazała, że oni zautomatyzowali u siebie pracę i bardzo szybko zaczęły się poja- problemy pojawiać z elektryką w ich samochodzie, więc oni przywrócili ten taki craftsman, nie? I są bardzo dużo takie jakby to tworzenie tych aut, żeby potem znowu nauczyć maszyny na nowo jakby produkować te samochody. I co mnie zastanawia, to też to, że bardzo dużo mówi się o tym, że automatyzacja, innowacja wyjaławia bogate talenty. Zamiast uczyć się pisać, bo jesteśmy zmuszeni e, nauczyć się pisać, to my de facto oddajemy to sztucznej inteligencji i sami stajemy się takimi kontrolerami tylko tej maszyny, co jest bardzo degradacyjne z punktu widzenia naszego własnego systemu rozwoju, nawet bym powiedział człowieka, nie tyle edukacji, co rozwoju. I to też jest trochę takie dyskursowe względem tej innowacji, nie? Więc to są takie trzy pytania do Państwa, nie?
To może,
Po pierwsze, co
to może pozwolimy sobie już odpowiedzieć na te pytania, bo żebyśmy zapamiętali, tak? Więc pierwsze pytanie może skierowałabym do Asi. Asiu, czy chciałabyś jeszcze powtórzyć, powtórzyć to pytanie, czy odpowiesz?
Rozumiem, że chodziło o różnice indywidualne, tak, i o dostosowanie się do zmiany.
takie postawy osobowościowe?
E, oczywiście, że tak. Znaczy, nie, nie, nie pamiętam, żeby wybrzmiało tutaj coś takiego, że każdy musi się dostosowywać do zmiany, e, że raczej to jest jakieś takie może życzeniowe i właściwie trochę nie mamy wyboru. E, tak, no tutaj były przytaczane przykłady też przez Kasię i e, mnie się wydaje, że pracodawca chyba wie najlepiej, e, jak zatrudnia osobę, czy jest to osoba, która powinna doskonale się dostosowywać do zmiany, bo jest to stanowisko związane na przykład z digital marketingiem, który jak wiemy zmienia się bardzo szybko i rozwija. Czy to jest osoba, y, która aż takich zmian nie musi mieć? Nie wiem, może nie chciałabym tu nikogo urazić, ale może księgowość jest taką y, dziedziną, ale, ale też nie wiem, więc nie chciałabym tutaj za dużo o tym mówić. Tak więc jak najbardziej różnice indywidualne powinny być brane pod uwagę i nawet sam fakt takiego podejścia, że właśnie nie każdy musi być gotowy na zmianę, to też jest jakaś zgoda na to, tak? I pracodawcy czy, czy firmy. Nie wiem, czy dobrze zrozumiałam to pytanie.
W jakimś zakresie tak.
<laughs> Natomiast jak najbardziej różnice indywidualne są, każdy z nas się rodzi jakiś, tak? Mamy temperament swój i możemy częściowo nad tym pracować, częściowo nie.
To, to ja może sparafrazuję pytanie, czy jeżeli ja jestem studentem, który nie lubi innowacji, w sensie nie lubi adaptować się do takich, tego typu rzeczy, czy mam czuć na swoich plecach powiew zagrożenia, że stracę pracę, bo inny student, który będzie mniej zdolny w moim zawodzie, będzie bardziej otwarty na innowacje i będzie lepszy ode mnie? Czy mam się na siłę zmieniać i się otworzyć na te innowacje, czy mam po prostu być jaki by jestem i starać się robić najlepiej, co robię?
To może powiem, jak psycholog to zależy. <laughs> To chyba zależy od tego, jako, jaki zawód wybiera student, tak? Czy Tak jak wspomniałam wcześniej, czy jest na medycynie, czy, czy e-commerce i mnie się, no tak, tak podejrzewam, że to na pewno od tego zależy, a też wrócę do tego stresu, tak, no, na siłę zmienianie się, gdzie na taką zmianę nie jestem gotowy czy gotowa, to na pewno nie jest dobre rozwiązanie, także
No to, to z kolei cecha wyjścia ze strefy komfortu.
tak, wyjście ze strefy komfortu jest bardzo popularnym teraz y, powiedzeniem.
Ale to jest też tak, jak Kasia powiedziała, że po dwadzieścia lat po prostu potrzebowała na to, żeby zmienić samochód, tak?
Mhm.
Więc, więc to jest właśnie ta akceptacja też tego, że nie wszyscy od razu są gotowi, tak?
Mhm. To pierwsze pytanie, drugiego niestety już nie pamiętam.
A, a drugie pytanie dotyczy różnic między systemem edukacji a potrzebami biznesowymi. Nie?
Może.
Jeszcze raz, przepraszam.
Dru, drugie to jest różnica wektorów między systemem edukacji a potrzebami bi- biznesowymi, w sensie takim, że system edukacji uczy czegoś, co nie jest potrzebne później w biznesie, nie? Nie uczy kreatywności, problem solving, komunikatywności, adaptacji do zmian i uczenia się w niepewności, a to jest po, później potrzebne na miejscu pracy. Jak sobie radzić z tym dyskursem jako pracodawca?
Znaczy pytanie jest, czy mamy zmienić system edukacji? Tak, zmieniamy właśnie.
Dokładnie taka jest odpowiedź, tak.
<laughs> Powoli, małymi krokami.
I to powinniśmy kropkę chyba postawić.
Tutaj akurat w tym gronie
Problem-based learning jest też czymś, co jest dosyć w tej chwili mocno zakotwiczane na uczelni Łazarskiego. Przepraszam, że ja też tak sobie pozwolę tutaj dodać. No a właśnie my jako Łazarski University of Technology zostaliśmy, powo- można powiedzieć, powołani do tego, żeby właśnie bardziej być nastawionym na współpracę z biznesem, bo wszyscy, którzy tworzą akurat LUTA, my mówimy w skrócie LUTA, to jesteśmy długoletnimi praktykami biznesu, więc stąd jakby budujemy ten pomost pomiędzy biznesem a uczelnią w mikroskali, natomiast myślę, że jest to też pewne wyzwanie i, i coś, co być może jako best practices będziemy w stanie przenieść trochę szerzej.
Trzymam kciuki i czekam na stażystów.
Fajnie, dziękujemy w takim razie bardzo serdecznie.